Beata! Beata, co ty tu robisz?
No szukam pączków.
Jezus, nie tutaj, nie tu, tam idziemy. W tamtą stronę są pączki. Gdzie znajdziemy pączki? Mówiłem ci, że to nie tam, tylko tutaj, tak?
To znaczy gdzie tutaj?
Tam, naprzeciwko, zobacz, widzisz? Z daleka widać.
A, tam.
Idziemy.
Dobra, dawaj. Dzień dobry.
Beata, jest to maszyna do robienia pączków. Podnieś to, proszę.
No chyba sobie żartujesz.
No gdzie? No całe podnieś.
No. Jarek, a może te?
Nie, Beata, nie.
Ale zobacz, jakie te są pyszne.
Nie.
A mogłabym jednak, Jarek, a te?
Nie. Nie. Nie.
No to może te chociaż.
A wiesz, że te?
Tak?
Nadal nie. Widzisz pączki tu?
Nie, nie widzę.
No, to rozglądaj się dalej w takim razie. Szukamy dalej.
A może te?
O, no proszę, widzi pan? No widzi, mamy do czynienia z specjalistą, który...
O, Jarek, a mogę tego spróbować? Albo tego na przykład.
Możesz, śmiało.
A nie, w sumie ten jest ładny.
Nie paluchami, jednego wybierz, a nie dotyka innych.
Mogę?
Śmiało.
Dziękujemy. No to am. Może być?
Można było? Można było, oczywiście.
No, cudownie, cudownie.
Z nami pan Marek, właściciel piekarni Artisan. Dzień dobry.
Witam.
Które są najpopularniejsze? Które są najlepsze pączki w ogóle?
Mamy kilka smaków na co dzień. Na Tłusty Czwartek też przygotujemy coś ciekawego. Najbardziej cieszą się powodzeniem pączki malinowe, adwokat, róża i tofi.
Tofi, tofi, tofi. Oczywiście, że tofi. Przede wszystkim tofi.
Uwielbiamy to.
A pana ulubione?
Myślę, że też tofi.
Zdecydowanie.
<laughs> Wieczorem do kawy też fajnie pączek z adwokatem smakuje.
Z pewnością, tylko ja się tak zastanawiam. Jeden pączek.
Mhm.
Jarek, ile to może mieć kalorii?
Jeden pączek ma około 350 kalorii.
No właśnie, ile będę musiała tutaj porobić, nie wiem, brzuszków, pompek?
Podobno jeden pączek to cały dzień ciężkiego leżenia przed telewizorem z pilotem.
To idealny plan dla nas po prostu, oczywiście, że tak.
A, to jest idealny patent, tak. To my dzisiaj tak ze 4.
Muszę tylko powiedzieć na koniec i wiemy, że macie ciężką pracę, ale ja jako przedstawiciel klientów razem z Beatą mówimy, że no w czwartek nie będziemy mieć skrupułów i będziemy tutaj.
<laughs> Mimo to zapraszam na pączka i kawę do nas.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję, życzę miłego dnia.